Zmienna losowa x ma następujący rozkład prawdopodobieństwa. To prawdopodobieństwo jest zawarte w tabeli. Należy w podpunkcie A wyznaczyć wartość parametru P, a w podpunkcie B wyznaczyć wartość oczekiwaną, czyli współczynnik E do x. Korzystając z własności prawdopodobieństwa zmiennej losowej, należy powiedzieć, że suma wszystkich prawdopodobieństw wyrażonych w drugim wierszu tejże tabeli musi dokładnie dawać wartość równą 1. A zatem, powołując się na tą właśnie własność, sumujemy sobie prawdopodobieństwa dla poszczególnych zdarzeń, czyli 3 dziesiąte plus 4 dziesiąte plus 2 dziesiąte plus p. No i gdy rozwiążemy to proste równanie, otrzymujemy ostatecznie p równa się 1 dziesiąta. Dla tych oto ułamków suma jest dokładnie równa 1. No i tak jak na wstępie wspomniałem, własność prawdopodobieństwa zmiennej losowej wyraża się takim oto właśnie wzorem. Jeżeli chodzi o wartość oczekiwaną, tutaj też powinniśmy przypomnieć sobie wzór. Jeżeli chodzi o wartość oczekiwaną, ten wzór to jest iloczyn xi razy pi. No i teraz patrząc na tabelę, musimy przemnożyć kolumny, których tutaj mamy 4, elementy tych kolumn przemnożyć przez siebie, czyli 0 razy 3 dziesiąte, następnie plus 1 razy 4 dziesiąte i tak dalej, i tak dalej. No i otrzymujemy następujący zapis. Gdy to wyliczymy, 4 dziesiąte plus 4 dziesiąte plus 3 dziesiąte, otrzymujemy 11 dziesiątych. Wynik ostateczny zatem to jest 1,1 i to jest wszystko, co trzeba było zrobić w tym zadaniu.